Opisuje to w słowach: około pięć procent zbiorów wciąż leży w ziemi i prawdopodobnie już ich nie sprzedamy. Kolejne dziesięć procent trafiło do biogazowni. To frustrujące. Za kilogram ziemniaków w skupie rolnicy otrzymują dziś jedynie sześć eurocentów. Tymczasem w supermarketach te same odmiany kosztują od siedemdziesięciu centów do jednego euro za kilogram. Podczas konferencji branży ziemniaczanej w Hamburgu przedstawiciele Deutscher Kartoffelhandelsverband podkreślali, że jednym z kluczowych problemów jest logistyka. Rosnące koszty transportu i ograniczenia w infrastrukturze znacząco utrudniają sprawny przepływ towaru. Wskazywano także na fakt, że w związku z bardzo dobrymi warunkami upraw i zwiększonymi areałami wiele upraw znalazło się poza wcześniejszymi umowami sprzedaży. Stąd nadwyżka wolnych wolumenów, które muszą być zagospodarowane w mniej korzystny sposób, często trafiają do biogazowni lub są częściowo eliminowane. Dla konsumentów sytuacja oznacza najczęściej spadek cen.